To jest jeszcze bardziej niezręczne. 3 sekundy temu oglądaliście film dla dorosłych, co jest nie tak? Zostaw ten bibel! jw.org, nasza ulubiona rozgłośnia. Moi drodzy, Disney Channel dla Jehowych. Ostatni odcinek.
Kłamiesz, Michał, kłamiesz.
Przygody naszych dwóch zakochanych w sobie dziewczyn, które są absolutnym trollingiem reżysera. Nie wiem, jakim cudem to przeszło. Niesłychane jest to, że strona jw.org nie skapnęła się, co publikuje. I jak nie widzieliście, te odcinki będą z czasem na AwizoTV. Błagam, prześledźcie serię, bo to jest inna gęstość, co my tu będziemy robili. Pisex, dziękuję za gift suba. Rozwijaj sztukę nauczania się nazywa materiał na stronie jw.org. To jest chyba ostatni materiał z sagi naszych dwóch dziewczyn. I słuchajcie, ostatnio jakby skala trollingu reżysera wystrzeliła poza granicę, więc tutaj podejrzewam, że albo będzie powrót i udawanie, że nie trolujemy, albo to będzie jego ostatni, ostatni taniec, no nie? I poleci jeszcze mocniej. No dobra. Kamil, dziękuję. Rozwijaj sztukę nauczania. O, to jest ten azyl, w którym się wychowywała Taylor Swift, tak? W którym byście nie wytrzymali nawet minuty. <laughs> Dobra, głupi żart, nie zabijajcie mnie, Swifties.
Okrutnik.
Przepraszam, przepraszam.
Łap piłkę.
Czego najbardziej chciałabyś się dowiedzieć?
Ej, stop, dobra, bo to jest chyba jakiś timeskip. Ona teraz naucza, a gdzie jest druga?
Dlaczego ludzie mają takiego bzika na punkcie latania za piłką?
No, mnie też to dziwi, ale tak serio.
Ale ten dubbing jest okropny.
Może jest coś.
Skąd tyle nienawiści? Jeśli to Bóg nas stworzył, to czemu tak jest?
Dobre pytanie. I w Biblii jest na nie odpowiedź.
No właśnie, nie wiem, gdzie jest Nita. No Jade totalnie glow up, ale nie wiem, gdzie jest Nita. Ostatnio przyszedłem obok jw.org w Warszawie. Felipe, dziękuję. Pięknie. Jezus Maria, biedni są ci Jehowi, zatrolujemy ich tą <laughs> serią, niestety. <laughs> Bóg daje im najcięższe walki. Nie spodziewali się tego, że dosłownie LGBT community zacznie oglądać ironicznie ich programy. <laughs> Plus Piotruś stanie się ikoną kreskówek polskich. Dosłownie Bóg daje im najcięższe walki.
Ale niedługo idziesz na pociąg, więc może na tym zakończymy? To co? Wtorek nadal aktualny?
Jeśli tylko czarna dziura nie pochłonie czasoprzestrzeni, to tak.
Okej, spoko. No
Więc to był żart na poziomie Bazinga Sheldon, więc moja droga, jeżeli tego nie zrozumiałaś, to jest poważny sygnał, żeby jednak przestać być Jehową i pójść na studia.
to we wtorek dokończymy ten rozdział.
Hej!
O, hej.
Cześć!
No w końcu.
No i?
Jak tam studium?
Super! Póki co lecimy z podstawami. W tym proroctwie najbardziej podoba mi się to, że zostało spisane jakieś 200 lat wcześniej, a spełniło się w każdym szczególe. Strażnicy po prostu zostawili otwarte bramy. Czaisz? Ja to chyba bym zwolniła tych gości, co po pijaku nie zamknęli bram miasta. <laughs> No serio. No dobra,
No bo to jest, widzicie, to jest teraz takie odwrócenie, że na koniec widzimy ją w tej roli, w której ona sama była. Dziewczyna przychodzi, ewidentnie nie chce jej się słuchać, chce tą darmową kawę i siema.
wracając do proroctwa,
Czyli Bóg jest miłością, a chce zabić miliardy ludzi? Bez sensu.
zobaczysz, z czasem to zrozumiesz. A teraz
Będzie fajnie! Masowa <laughs> śmierć większości globu. Całkiem niezła zabawa, no nie? No nasi przodkowie nie mogli bez tego żyć. Musieli mieć jakąś wielką wojnę co parę dziesiąt lat. No, moim zdaniem warto. Jest taka piosenka J-Rega, że satyryczna, parodiująca to, że chłopcy po prostu lubią.
I wanna die in a war. I wanna die in a war. Just war, sure. I just want war. Unjust war, sure. I just want war.
O Jezu, nie wiem, pewnie się dalej tym zajmuje, no nie? Ale on miał kiedyś tak po prostu trafione skeczyki. Dobra, wracamy. Sorry za długi off-top, ale lubię się dzielić.
skupmy się na tym, o czym mówiłam wcześniej. Ten rozdział jest świetny, bo dotyczy modlitwy, a tak naprawdę tego, jak Jehowa pomaga nam dzięki modlitwie. To jest niesamowite, że możemy modlić się do kogoś, kto stworzył. Wszystko to potwierdza, że żyjemy w dniach ostatnich.
Oni wierzą, że ta apokalipsa będzie jakoś już za moment, że na zasadzie za ich życia, czy jeszcze tam trochę sobie pożyją?
Czyli jeszcze raz, co jest znakiem dni ostatnich?
Ona ma w dupie to kompletnie.
Wojny, klęski, źli ludzie. No, takie tam.
Coś jeszcze?
Nie.
Okej. W porządku. Możemy to powtórzyć następnym razem. Żaden problem. To co? Kończymy na dzisiaj.
A dlaczego ona jest na tych rozmowach? Ona ma to autentycznie w dupie. Dlaczego? Po co? No bo tam to rozumiem, dziewczyny się w sobie zakochały, to miało fabularnie sens. I wtedy można było indoktrynować, ale ona nie jest nawet zainteresowana.
Ta.
Wszystko w porządku?
Bajecznie. Muszę już lecieć.
Spoko. Trzymaj się, Gladys.
To jej przyjaciółka była? Ej, nie pamiętam tego. Może tak było, no. Jak się jej w ogóle styl zmienił.
Ona odpowiada tylko jednym słowem, a ja po prostu nie wiem, co robić.
Też taka byłaś. Ale zmieniłaś się dla miłości.
No, na szczęście ja nie miałam takiego studium.
O, widzę, że komuś tu się żarcik wyostrzył. Ale tak serio, ja naprawdę wkładam całe serce w to studium, żeby było ciekawe.
Dzięki temu.
A ona tylko tak, nie, może, albo zadaje jakieś pytania totalnie od czapy.
To może poszukamy jakichś informacji?
<laughs> Wiedziałam, że tak powiesz.
To ja wstawię wodę.
Dzięki, Kisza. O, tu coś jest. Ramka w Strażnicy z października 2020 roku.
Panować nad sobą, żeby
Tak, ale to jest zawsze ten motyw, że mówią, teraz poszukamy informacji, czas na strażnicę. Zawsze, zawsze strażnica, bo z tego co zrozumiałem już po drodze, no to oni dosłownie muszą całą wiedzę czerpać ze strażnicy i strażnica ma odpowiadać na ich pytania. Ta strona ma w ogóle całkiem niezłą wyszukiwarkę jw.org, która często odnosi do artykułów na strażnicy, więc macie taki własny internet troszkę, który jest bezpieczny, co nie? Że nie traficie na doubt, a jeżeli się pojawi doubt, to szybko zostanie rozwiany.
nie mówić zbyt dużo. Chyba potrzebuję w tym pomocy.
Zobacz tu. Pokazuj zainteresowanemu, jak bardzo cenisz sobie prawdy biblijne.
W tym jesteś świetna.
Szukanie przyjaciół w zborze. O, to mogłabym, a raczej mogłybyśmy zrobić. Upewniać się, czy ona rzeczywiście chce służyć Jehowie. Kto jest wolny w piątek?
Sorry, Jade, nie mogę.
O,
<laughs> Jak się ucieszyła, że będą we dwie. O, szkoda, szkoda, że nie będzie twojej mamy.
Oh no!
Anyway.
Jasne, z przyjemnością.
okej.
Hej, Jade. Jade, mój tablet. No i poszła.
No, będziesz musiała go odzyskać.
Hejka!
Hej.
Dzisiaj mała niespodzianka. Mój zwyczajowy wykład został odwołany. Dla odmiany będzie rozmowa i...
Jade, nie jestem w nastroju do takich... O, cześć.
Hej, jestem Nita, współlokatorka Jade.
Jezu!
A ty jesteś...
Gladys.
Więc... Zacznijmy od pytania, które mi ostatnio zadałaś. Dlaczego mimo niesprawiedliwości zachowujemy neutralność?
Być może sama odczułaś, co to niesprawiedliwość?
No współlokatorkę, dziewczyny żyją razem od pół roku, no nie, czego nie rozumiecie, po prostu razem się nauczają. I jedna zmieniła dla drugiej swoje życie, zaczęła się ubierać tak jak ona. No po prostu dobre koleżanki, czego nie czaicie? Jezus Maria, wszystko musicie seksualizować od razu.
Mhm.
Ja też, chociaż moi rodzice przeżyli znacznie więcej.
Ale jak coś ma się zmienić, jeśli my sami nic z tym nie robimy?
Zobaczmy, co Biblia mówi na ten temat. W Jeremiasza, rozdział 10, werset 23. Przeczytasz?
Jehowo, dobrze wiem, że do człowieka nie należy wyznaczanie sobie drogi. Do człowieka, który idzie, nie należy nawet kierowanie swoim krokiem. Ale jeśli to prawda, to przyszłość ludzi nie wygląda za różowo. Czy to znaczy, że nie ma dla nas nadziei? Nie ma co się starać? Jaki w tym sens?
Dobre pytanie.
Nawet bardzo dobre.
No i tyle, i to jest zakończenie. Ej, nie, widzowie, trzeba znaleźć więcej Nity i Jade. Trzeba znaleźć więcej Nity i Jade. Kurde, no mam nadzieję, że jeszcze jakiś odcinek znajdziecie. Słuchajcie, jeżeli nie, no to na razie na tyle tego mamy, ale <laughs> jw.org może i jest według niektórych strażnicą. Według mnie jest skarbnicą. Skarbnicą momentami srogiego kontentu. Może sobie obejrzymy coś z tej strony. Czy wszechświat został stworzony? O jakieś naukowe tematy, fajnie. Jako bonus, macie bonus.
Wszechświat jest ogromny i budzi podziw. Ziemia i
Jakby mnie ktoś kiedyś zapytał, czy wierzę w to, że w 2024 wciągnę się w zgłębianie uniwersum Jehowych, to bym powiedział, że nie ma takiej opcji. Nie jest to możliwe, to się po prostu nie stanie.
życie na niej jest niewiarygodnie złożone. Jak to wszystko powstało?
Biblijna Księga Rodzaju mówi, że istnieje Stwórca, ale zawarta w niej relacja jest często błędnie rozumiana, a nawet uważana za mit. Czy to, co Biblia mówi o pochodzeniu wszechświata, jest wiarygodne? Naukowcy szacują,
Ej, dosłownie oni mają swoje Discovery, wy to dobrze ujęliście. To jest dosłownie Discovery Channel dla Jehowych. Taka estetyka.
że ma on 14 miliardów lat. To oznacza, że wszechświat, w tym również Ziemia, miał początek. Jest to zgodne z Biblią. W Księdze Rodzaju 1:1 czytamy: Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Relacja ta nie informuje, kiedy i jak powstał wszechświat. Skupia się raczej na procesie stwarzania, który zachodził na ziemi w ciągu 6 odcinków czasu nazywanych w Biblii dniami. Czy było to 6 24-godzinnych dni, jak wielu uważa? Nie. Hebrajskie słowo oznaczające w Biblii dzień może odnosić się do odcinków czasu różnej długości. Księga Rodzaju nazywa nawet 6 dni stwarzania jednym dniem.
No bardzo duży benefit of doubt dali, bardzo duży.
Dniem, w którym Jehowa Bóg uczynił ziemię i niebo. Każdy dzień wspomniany w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju musiał być bardzo długim odcinkiem czasu. Ważne jest też to, z jakiej perspektywy spisano tę relację. Pisarz przedstawił okresy stwarzania z perspektywy ziemskiego obserwatora. Ktoś taki widziałby wydarzenia, które zaczynały się w jednym okresie i trwały w kolejnych.
Był sobie Jehowa? Tak.
Światło zaczęło
Albo Jehowa Nowej Ery też może być.
przenikać przez atmosferę ziemską i można było rozróżnić następujące po sobie dni i noce.
U mnie ksiądz na religii tłumaczył tak mniej więcej, pisze Amil. Wiesz co, ja uważam, że oni to robią lepiej niż większość księży na religii, którzy się po prostu denerwują, że no, co zadajesz pytania głupie, co prowokujesz? Jest napisane dzień, to jest dzień, no nie? Tutaj kurde podchody robią, żeby przekonać takiego ateusza jak ja.
Wody pokrywały powierzchnię ziemi, a w powietrzu unosiła się powłoka pary wodnej. Gęste chmury podniosły się z nad wód, tworząc ogromną przestrzeń zwaną niebem. Poziom wód się obniżył i odsłonił suchy ląd. Pojawiły się pierwsze rośliny. Atmosfera stała się bardziej przejrzysta i zaczęło być widać słońce i księżyc. Bóg stworzył zwierzęta morskie i latające. A w ostatnim okresie stworzył zwierzęta lądowe
<laughs> Sprytnie omijamy temat dinozaurów swoją drogą.
i ludzi.
Z relacją z Księgi Rodzaju zgodna jest też inna wypowiedź biblijna. Oczywiście każdy dom jest przez kogoś zbudowany, a tym, który zbudował wszystko, jest Bóg. Biblia nie jest podręcznikiem naukowym, ale zawarta w niej relacja o stwarzaniu jest logiczna.
No i krótko.
Biblia zawiera też rozsądne i przekonujące odpowiedzi na inne ważne pytania. Czy nasza planeta istnieje w jakimś konkretnym celu? Na czym polega sens życia?
A to pewnie inne odcinki, to autentycznie.
Co przyniesie przyszłość?
Disney, Discovery, przepraszam.
Żeby dowiedzieć się, co o tym mówi Biblia, odwiedź serwis internetowy jw.org lub wypełnij online prośbę o wizytę, a miejscowi świadkowie Jehowy spotkają się z Tobą w dogodnym dla Ciebie czasie i miejscu.
O mój Boże. Tak, oni mają cały taki katalog materiałów tego typu, zobaczcie, gdzie podchodzą tak popularnie naukowo. Królestwo Boże zaczęło panować w 1914 roku? Co? Jak to? O Jezu, to już jest takie głębokie lore. To jeszcze jest dla mnie za trudne. Pornografia to grzech przeciwko Bogu. Czy to jest safe for watch?
Jest wszędzie.
Słuchajcie, to materiał dla wszystkich bezbożników. Żeby was naprawić, to puszczam.
Kiedyś pornografia była dostępna tylko w kinach dla dorosłych, księgarniach czy kioskach z gazetami. Obecnie jest wszędzie. Wystarczy jedno kliknięcie czy stuknięcie.
O, tutaj jak kiwa głową. <laughs> Zasugerowane, że ogląda.
Ale pornografia to nic nowego. Sztuka erotyczna była już elementem starożytnych kultur. Niektórzy włączali ją nawet do swoich praktyk religijnych.
Czekajcie, co?
Dzisiaj nawet niektórzy religijni ludzie myślą, że pornografia jest nieszkodliwa i ją akceptują.
Ale jak to religii... A.
Z drugiej strony część osób, która czyta Biblię, uważa, że pornografia i literatura erotyczna jest szkodliwa, a nawet, że jest.
No, wydaje mi się, że w naszej stronie świata większość religijnych osób, otwarcie przynajmniej, musi mówić, że to złe.
A co Bóg sądzi o pornografii? Chociaż słowo pornografia nie pojawia się w Biblii, zasady z tej księgi wyraźnie nam pokazują, jaki pogląd na seks ma Bóg.
Oni sobie casualowo po prostu od razu po przyjściu z roboty siadają na kanapie i odpalają film 18+. Patrzą na to z takimi twarzami, w takiej sytuacji. To jest strasznie dziwne.
Koryntian 6, 9 i 10 jasno mówi, co Bóg myśli o niemoralności, kontaktach
O Jezus, to mi daje vibe jakiś, nie wiem, Dahmera może, czy kogoś takiego. W takim kontekście, no nie, że dosłownie idziesz w pełni ubrany, wracasz z kimś, siadasz w tym formalnym stroju, obejmujesz i z taką miną odpalasz film dla dorosłych. Jeffrey Dahmer dosłownie.
seksualnych poza małżeństwem. Dopuszczający się niemoralności nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jezus wskazał, że grzechem jest nawet podsycanie niemoralnych pragnień. Powiedział: każdy, kto się wpatruje w kobietę, tak by rozbudzić w sobie pożądanie do niej, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu.
Ha, koneser.
W Kolosan 3:5 polecono nam: uśmierćcie skłonności swojego ciała, jeśli chodzi o niemoralne kontakty seksualne, nieczystość, niepohamowane żądze seksualne. Pornografia roznieca niemoralne, nieczyste pragnienia seksualne. A to jest niezgodne z nakazem,
Czemu ogień? Co, że konar zapłonął?
Wie, jakiej rozpałki użyć, kiedy <laughs> konar.
inaczej mówiąc, gasić. Biblia ostrzega, do czego może doprowadzić niekontrolowane pragnienie. W Jakuba 1, 14 i 15 czytamy: pociąga nas i kusi nasze własne pragnienie. Gdy pragnienie się rozwinie, rodzi grzech, a grzech, gdy już zostanie popełniony, sprowadza śmierć.
Bibel. To jest bibel. Ej, co to jest bibel, bo nie wiem.
Potępia niemoralne czyny, to na pewno nie podobałoby mu się, gdybyśmy patrzyli na ludzi, którzy się takich czynów dopuszczają. Oglądanie, czytanie czy słuchanie pornografii musi być dla Boga bardzo obraźliwe.
Jak się słucha? Nie zastanawiałem się nad tym nigdy.
Bóg chce, żeby mężowie i żony cieszyli się w małżeństwie miłością i intymnością,
To jest jeszcze dziwniejsze, że bibel otwieracie dopiero 3 sekundy po zgaszeniu filmu dla dorosłych. To jest jeszcze bardziej niezręczne. Przestańcie tak tą sytuację niezręcznie prowadzić.
ale nienawidzi wszelkich form nieczystości moralnej, w tym
3 sekundy temu oglądaliście film dla dorosłych. Co jest nie tak? Zostaw ten bibel!
oglądanie pornografii, podobnie jak każdy szkodliwy nawyk, można pokonać.
No jasne.
I z pomocą Boga wielu osobom się to udało. Żeby dowiedzieć się więcej, co Biblia mówi na ten i inne tematy, odwiedź serwis internetowy jw.org.
To bibel, to bibel.
Albo kup Bibel w swoim domu. No nie, no słuchajcie, po raz kolejny, jw.org. Ja mam dla was serdeczną sugestię, bo <laughs> ja tutaj jestem obserwatorem z zewnątrz, jasne, pośmieszkuję sobie trochę, ale dobry ze mnie chłopak, co nie? I słuchajcie, nie uważam, że autorytetu dodaje wam kupowanie stoków od gościa, który ma nick na stock Adobe Stock Devil. Dosłownie pieniądze dla diabła daliście, żeby ten film zrobić. No, to już któryś raz, jak widzę bardzo dziwne niki tutaj wpisane. Sugeruję się zastanawiać, od kogo bierzecie.
Znacie angielski? Piekło wygrywa.
Znacie angielski, dokładnie, znacie angielski od jw.org. Bo nie wiem, czy w Bibel jest napisane, że można takie rzeczy. Jest coś o biciu dzieci? Bicie dzieci. Strażnica. O, jak wpisałem bicie dzieci, to mi wyskoczyło przy wychowywaniu dzieci naśladuj Jehowę. No, Jehowa chyba nie bił dzieci. O, ciekawe, to jest artykuł z 1997. Kary cielesne, ponieważ był drobny i chorowity. Czy można nazwać stronniczością branie pod uwagę specjalnych potrzeb lub ograniczeń któregoś z dzieci? Jeżeli dobrze rozumiem, jest to artykuł o tym, czy to jest fair, że jednego dziecka nie bijemy, bo jest chorowite. Niekiedy może się wydawać, że niesłuszne obwinianie jest wynikiem stronniczości. Ramon opowiada, moi starsi bracia i siostry przychodzili do domu późno, a uchodziło im to na sucho. Tymczasem ja otrzymywałem reprymendę. Albert z Gujany przypomina sobie podobne podejście z okresu dorastania. Odnosił wrażenie, że matka karci go bardziej surowo niż brata. Jednakże sytuacja nie wygląda tak, jak nam się wydaje. Rodzice często dają starszym dzieciom większą swobodę nie przez stronniczość, ale dlatego, że spodziewają się po nich odpowiedzialnego postępowania. Kiedy indziej w grę wchodzą szczególne okoliczności. Jak przyznaje Albert, brata omijały kary cielesne, ponieważ był drobny i chorowity. Czy można czasem nazwać stronniczością brania pod uwagę specjalnych potrzeb lub ograniczeń któregoś z dzieci? Oczywiście, rodzice czasami mają swoich ulubieńców, ale to chyba dobrze, że mama go nie biła, jak był chorowity, no. Bo tutaj dziwne, że my to w ogóle rozważamy, no nie? W sensie spoko, że przynajmniej jednego dziecka nie biła. <laughs> Klapsy. Wartość karcenia nacechowanego miłością. Droga do szczęścia w życiu rodzinnym. Mocne teksty tu są, mocne teksty na jw.org. Posłuszne, miłe i dobrze wychowane dzieci to nie przypadek. Stają się takie, gdy mają odpowiedni przykład i są utrzymywane w karności. O, psychologowie nie dają bić. Źli psychologowie. Natomiast Bóg w swoim słowie to oszczędza rózgi, nienawidzi syna, ale kto go miłuje, nie unika karcenia go. No i książki zaczęli wydawać psychologowie, że nie wolno bić, a to źli. Ich teorie były wprost przeciwne radzie Jehowy Boga. I co się okazało po kilkudziesięciu lat rozsiewania takiej pobłażliwości? No, rekordowe zbiory przestępstw, moi drodzy. To jest dosłownie artykuł, który tłumaczy, dlaczego warto dawać klapsy. Sprawianie dziecku lania może uratować mu życie, gdyż Słowo Boże mówi: karcenia chłopcu nie żałuj, gdy rózgą uderzysz, nie umrze. <laughs> Co? Jeszcze raz. Karcenia chłopcu nie żałuj. Gdy rózgą uderzysz, nie umrze. Ty go uderzysz rózgą, a od Szeolu zachowasz mu duszę. Oraz w sercu chłopięcym głupota się mieści. Rózga karności wypędzi ją stamtąd. Jeżeli wbrew rodzicom leży na sercu dobro dzieci, to niech zechcą wskutek słabości lub objętości zrezygnować z trzymania ich w ryzach. Miłość skłoni ich do podjęcia w razie potrzeby słusznych i mądrych kroków. Zakreślanie wyraźnych granic. No to tych granic zbyt dużo nie ma, jak już dochodzimy do takiej dyskusji. To jest długie. Jezus Maria, jak oni japują. Mam tu 30-stronicowy dokument mówiący, dlaczego bić dzieci. <laughs>
Proszę bardzo, czy bić dzieci, czy nie bić? Mamy tylko 3 minuty.
Sprawa jest jasna. Bić.
Jak ważna jest popularność w sieci?
O, to może być ciekawe.
Nie ma więc nic złego w tym, że chcesz mieć dobrą opinię, a nawet, że chcesz, żeby inni cię lubili.
Nice.
Ale czasami potrzeba akceptacji zamienia się w pragnienie zdobycia popularności. Czy może się to wiązać z jakimś zagrożeniem? 16-letnia Onia to potwierdza.
Widziałam ludzi, którzy robili szalone rzeczy, na przykład skakali z okna na drugim piętrze mojej szkoły, tylko po to, żeby zdobyć popularność.
To debile byli.
Żeby zwrócić na siebie uwagę rówieśników, niektórzy nawet nagrywają swoje głupawe wyczyny i zamieszczają je w internecie.
To jestem ja.
Na przykład pewne nastolatki wrzuciły filmiki, na których rozgryzają kapsułki do prania.
Ale to nie jest ich wina, one wyglądają po prostu, jakby były do jedzenia, no. To jest problem producentów kapsułek do prania. Po cholerę projektować to tak, żeby wyglądało jak najlepszy zakazany cukierek świata.
Biblia mówi: niczego nie czyńcie z próżności. Filipian 2:3. Zastanów się, jak ważna dla ciebie jest popularność w sieci? Czy zaryzykowałbyś zdrowie lub życie, żeby zwrócić na siebie uwagę rówieśników i zyskać ich poklask?
Czuję się personalnie zaatakowany tym artykułem.
W pogoni za popularnością ludzie nie zawsze uciekają się do niebezpiecznych rzeczy.
Aha.
22-letnia Erika wspomina o innej wykorzystywanej strategii.
Ludzie zamieszczają mnóstwo zdjęć pokazujących ich życie, stwarzając wrażenie, że mają niekończącą się listę bliskich przyjaciół, z którymi bez przerwy spędzają czas. Tworzą w ten sposób iluzję popularności.
Dobrze, krótko z Instagramem.
15-letnia Kara mówi, że niektórzy w tym celu posuwają się do oszustwa.
Ej, Kara jest androidem, nie słuchajcie jej. Kara się wcieliła w Jehowych, żeby dostać fałszywą tożsamość. Ona z Kanady to nagrywa.
Widziałam osoby robiące zdjęcia w taki sposób, żeby wydawało się, że są na imprezie, podczas gdy tak naprawdę były w domu.
22-letni Matthew przyznaje, że też zrobił coś takiego.
Zamieściłem zdjęcie i oznaczyłem jego lokalizację jako Mount Everest, chociaż nigdy w życiu nie byłem w Azji.
Oho, patec, bo ja tutaj widzę strzały w twoją stronę, może to wyjaśnisz?
Jak ważna jest liczba obserwujących i polubień. Wiele osób uważa, że kluczem do popularności w sieci jest posiadanie dużej liczby obserwujących i polubień. Cytowany wcześniej Matthew przyznaje, że kiedyś myślał podobnie.
Pytałem ludzi, jak dużo osób cię obserwuje, albo jaka jest największa liczba lajków, które otrzymałeś.
Boże, serio pytacie ludzi, ile osób cię obserwuje?
Nie. Szczerze mówiąc, to nie.
Kurde, no na paletku takim branżowym to rozumiem, że do wyceny ktoś potrzebuje czy coś, ale tak w casualowej rozmowie znajomego, który tym się nie zajmuje, to dziwnie by było.
Żeby zyskać więcej obserwujących, sam obserwowałem osoby, których nie znałem, mając nadzieję, że w
No oni mnie disują teraz. Ej, stop widzowie, nie słuchajcie, bo to nie, to mnie możecie, pamiętajcie.
Wystrzegaj się skrytych przechwałek. Czy zauważyłeś, że niektórzy chwalą się swoimi osiągnięciami, ale nadają temu formę narzekań? Odkąd kupiłem sobie nowiutki samochód, inni ciągle mnie proszą o podwózkę. Mam już dość tego, że wszyscy ciągle gratulują mi utraty wagi. Ten, kto tak mówi, narzeka.
Ale mi to sprało łeb, dobra, nie wytrzymam dłużej.
Kogut wpłacił 10 złotych. O, YouTube mi.
Moi drodzy, kolejna dawka strony jw.org. Ile jeszcze? Ile? Nie mogę już tego wytrzymać. Koniec, idziemy sobie dalej do jutra. Cześć, mam nadzieję, że obiad był smaczny i mam nadzieję, że jutro będzie tylko lepiej, będzie smaczniej, będzie lepszy content na AwizoTV. Codziennie o 15:00.